Cześć, witajcie w najnowszym odcinku na kanale. Dzisiaj będziemy sobie testować przepisy z książki Bez Marnowania, z książki, którą ostatnio dostałam, więc będzie to taki foodbook, taki troszkę test. Zobaczcie, co mi posmakowało i czy w ogóle mi wyszło. No i zaczynamy od chleba na maślance i właściwie jest to też chleb z naczynia żaroodpornego, <laughs> takie połączenie przepisów, no bo ja mam naczynie żaroodporne do pieczenia chleba i generalnie do każdego pieczenia. <laughs> Najpierw powstał zaczyn. No i tutaj to, co jest niezwykłe, to to, że dodajemy do niego maślankę, troszeczkę tej maślanki, potem resztę już bezpośrednio do ciasta, no ale tutaj drożdże też muszą, nie wiem, poznać to środowisko, <laughs> może o to chodzi. Tak czy inaczej mieszamy drożdże i odstawiamy je, żeby odpoczęły i urosły. Teraz biorę sobie mąkę chlebową, szykuję sobie generalnie stanowisko i nagle przypominam sobie o drożdżach i zaczynie i patrzcie, co się stało. W tym pomieszczeniu wcale nie było super ciepło. On, ten zaczyn po prostu tak urósł, wybuchł. Tak czy inaczej dodaję wszystko do ciasta, mieszam. Na początku zaczęłam łyżką, ale potem było mi wygodniej już rękoma. I patrzcie, jakie to ciasto się zrobiło po prostu sprężyste. Takie ciasto znowu zostawiam do odpoczynku, żeby sobie właśnie odpoczęło. I następnie rośnie nam takie piękne, taki piękny przyszły bochenek. Gdy już przyszykuję sobie moją formę do pieczenia, to przekładam właśnie moje ciasto na chleb. One jeszcze trochę odpoczęło, zanim wstawiłam je do piekarnika. Obsypuję je mąką. No i jak piekarnik jest nagrzany, to zaczyna się piec i patrzcie, jak pięknie rośnie. Tutaj już bochenek wyjmuję, ale niestety nie mogłam go jeść od razu, bo wiecie, że chleb powinien co najmniej trzydzieści minut po pieczeniu jeszcze sobie odstać, więc ten chleb stał aż do rana, bo robiłam go późnym wieczorem i dopiero rano mogłam go skosztować, ale powiem Wam, jakby cieszyłam się jak małe dziecko <laughs> na ciepłe takie bułeczki. Co prawda chleb nie był ciepły, ale patrzcie, jaki był pyszny. <laughs> Wiem, że tego nie czujecie, ale naprawdę mi smakował. Jest taki troszkę słodkawy i fajnie nadaje się do tostów. Kolejny przepis to grzanki z patelni, bo jak zrobiłam chleb, to przypomniałam sobie, że mam jeszcze trochę bagietki, którą trzeba zużyć, a nie miałam ochoty na bułeczki w jajku, więc stwierdziłam, że zrobię sobie takie grzanki do sałatki, którą potem zabierałam ze sobą do pracy. I to jest w ogóle nieskomplikowany przepis. Tak naprawdę kroicie chlebek, bagietkę, trochę dodajecie oliwy i zioła, jakie tylko chcecie. Ja tutaj wybrałam kolendrę, estragon albo majeranek i jeszcze trochę pomidorów suszonych. I tyle. No i potem wrzucacie takie grzanki na patelnię, podgrzewacie je tak, żeby się zarumieniły, a nie spaliły. No i tak wyglądała moja grzankowa sałatka do pracy. Naprawdę była bardzo dobra.
A kolejny przepis to tak naprawdę resztka, a mianowicie sposób na niemarnowanie aguafaby, czyli wody z cieciorki. Najpierw podgrzałam sobie olej kokosowy, który mieszałam z cukrem, ale nie wiem, czy dobrze to wymieszałam, szczerze mówiąc, ale ciastka były spoko. Czekajcie do końca. <laughs> Wykorzystałam tutaj również resztkę mąki, którą miałam w domu, więc naprawdę to było bardzo takie resztkowe do zużycia, żeby jakby nie stało jakieś opakowanie otwarte. Oczywiście dałam kakao, bo to są kakaowe ciasteczka. Mąkę powinnam przesiać, ale tego nie zrobiłam i też mi wyszły ciasteczka. A tutaj pokazuję Wam cukier waniliowy, bo powinnam dodać ekstrakt z wanilii. Ja takiego nie mam, ale zrobiłam własny cukier waniliowy i taka łyżka jest ok, jak na taką porcję, którą ja robiłam. Oczywiście wspomniana aquafaba. Teraz wszystkie składniki mieszam. Jak widzicie, ciasto jest takie grudkowate <laughs> i jest naprawdę dobre, nawet na surowo. Kto nigdy nie jadł ciasta na surowo, niech pierwszy rzuci kamień. Teraz robię takie kulki i ja zrobiłam chyba dziewięć takich kuleczek, bo robiłam na pół porcji, które sobie właśnie tak rozpłaszczyłam i wstawiam do piekarnika. Po określonym czasie, czyli do piętnastu minut, wyciągamy sobie ciastka i Mikołaj nie pozwolił mi ich zjeść od razu, <laughs> więc poczekałam, aż wystygły. I patrzcie, właśnie są takie trochę kruche, trochę miękkie w środku, naprawdę były dobre. Jeśli chodzi o taką moją recenzję książki Bez Marnowania, to uważam, że to jest spoko pozycja dla kogoś, kto dopiero zaczyna nie marnować resztek, wykorzystywać je w kuchni. Dla mnie jest to bardziej taka inspirująca książka z inspiracjami niż z czymś totalnie nowym. Kilka jest nowych przepisów dla mnie, ale sporo też znam. Ogólnie jeśli zaczynacie, to bez marnowania może Wam pomóc nie marnować jedzenia w kuchni. Dzięki za oglądanie, dajcie mi znać, czy film Wam się podobał, zostawcie łapkę, możecie zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!